Hej, witajcie ocalali, z tej strony Bobru, a na waszych ekranach Organ Trail. Jesteśmy w przygodzie czwartej, odcinku czwartym. I słuchajcie, tak na wstępie, jak zwykle przypomnę wam parę najważniejszych rzeczy. Jeżeli chcecie wystąpić w kolejnej przygodzie, piszcie komentarze, bądźcie aktywni, ja to zauważę, wrzucę was do drużyny. Co poza tym? Słuchajcie, ostatnio doszedłem do takiego wniosku, że wychodzi teraz tyle dobrych gier, tyle serii planuję, że po prostu nie wiem, za co się brać i ostatecznie myślę, że po prostu zwolnię. Nie będę się nigdzie śpieszył, spokojnie Organ Traila sobie pogramy, w międzyczasie dokończymy Evolanda, w międzyczasie zaczniemy gdzieś Undertale, w międzyczasie wrócimy do Darkest Dungeon, no i oczywiście wisi nad nami gra, która właściwie dodatek do gry, który ma wyjść na dniach, czyli Dying Light. Więc wiecie, jest to sporo. No ale teraz skupmy się na samej produkcji, którą mamy na ekranach. Czy my tutaj patrzyliśmy? 6 medkitów recovery. Pisaliście mi masę porad. Ja szczerze przyznam, że czytałem i no dochodzimy do różnych wniosków, no bo parę porad było rzeczywiście dobrych, a parę to po prostu kwestia tego, że dawno nie grałem w tą grę i na przykład przez to trochę tam coś mi nie wychodziło. Ale mniejsza o to, mniejsza o to. Dobra, to sobie olejemy. No właśnie, to by się nam przydało, więc wiecie co? Zrobimy to i sprzedamy medkity. Znaczy, no nie sprzedam wszystkich. Ogólnie polecaliście mi rifla, podobno shotgun się straszliwie nie opłaca przez 3 amunicje, które się zużywają. Ale no dla mnie to jest po prostu najlepsza broń, no bo jeżeli... Znaczy no, prawda, nie trafiam często 3 pocisków, a jednak 3 wlatują, ale spójrzcie też na to z tej strony, że jednak to może uratować, no patrzcie, na przykład jakbyśmy musieli iść w tą stronę i tutaj 3 zombiaki na nas idą, strzelamy tak i 3 zombiaki leżą, no nie zawsze 3, ale zazwyczaj, o Jezu, ile ich jest. Ogólnie no, to jest pewien waste, ale też jest pewna, o Jezu. Ale też jest większa szansa na trafienie, no bo jednak 3 pociski to więcej niż jeden, co prawda przeładowanie jest długie, z tym się absolutnie zgodzę, ale myślę, że i tak pozostałem przy shotgunie, przynajmniej na tym trybie. Jeżeli będziemy grać na poziomie hard bądź suicide, przemyślę używanie rifla, bo wtedy amunicja będzie zbyt cenna, żeby ją wystrzeliwać w taki sposób. Dobra, sell. Medkity chodzą po 11, więc jakbyśmy sprzedali powiedzmy 3 medkity, to już jest nieźle. Mamy niedużo paliwa. Amunicja się po 20 sprzedaje.
Więc sprzedamy jeszcze jeden medkit. Wiem, że medkity są bardzo ważne. I też kwestia tego, że pisaliście mi, Bobru, używaj medkitów tylko na głównej postaci, bo ona nie leczy się podczas gdy inni mogą odpoczywać. Prawda? Ale spójrzcie na to z tej strony, że ja nie wiedziałem, jak działa choroba popromienna. Co za tym idzie, nie byłem pewien, czy na przykład Narlenie zacznie bardzo szybko spadać HP, czy coś w tym stylu, więc siupnąłem medkitami po wszystkich, żeby po prostu tak było. Tak samo dwa odcinki wcześniej na Pablorcie użyłem, żeby po prostu się upewnić, że na przykład nie będzie wypadku samochodowego, w którym on złamie rękę i umrze. A nie miałem wtedy czasu na resta za bardzo. No ale jasne, łapię wasz punkt widzenia. Fooda sprzedamy. Dobra. O nie, nie, nie. Chodź, a paliwa tu i tak nie można kupić. Dobra, słuchajcie. Combat Trainer. Opa, Action Hero. Zaraz zobaczymy, jak to działa. Bo, znaczy no do Scavenger jeszcze trochę. Ale tak, trade. 80 ich jedzenia za jedną baterię. Nie. 7 ich scrapu za... Nie. Nie, <laughs> sorry. Auto. Naprawmy auto. Mam dużo tego złomu, żeśmy spokojnie sobie naprawili. Ogólnie patrzyłem, że z dźwiękiem już jest wszystko spoko. O cholera, ale nie trafiłem dużo razy. Czy no dwa. Naprawimy jeszcze raz na pewno. Ale słuchajcie, wiecie jak to jest, wiecie jak to jest. Opa. Ja nagrywam po prostu nagrywam to z rzędu już teraz, tylko pierwszy odcinek tak wrzuciłem, żeby zobaczyć, jaki jest odbiór tej serii, ale jest bardzo pozytywny, bardzo wam dziękuję. Czemu to w ogóle miga? Tak czy siak, no będę nagrywał to jakoś tak z rzędu, więc porady będą trochę później stosowane niż mogłyby być, ale to jest poziom normal, no myślę, że tutaj dam radę nawet bez waszej pomocy. Dobra, i teraz podpoczywajmy. Załóżmy, że 8 godzin. Taki normalny, zdrowy sen. Eso zaczął swoją serię. Jeżeli lubicie bardziej zwichrowany i szalony humor, bo ja raczej prowadzę tą serię na poważnie, to oczywiście zapraszam do niego. Link można podam w opisie, ale myślę, że każdy z was znajdzie, bo większość z was ogląda mnie dzięki Esowi, więc byłoby dziwne, jakbyście nie wiedzieli, jaki jest jego kanał. Dobra, idealnie na Scavenger. Wszyscy są zdrowi, bo Brzyca, no powiedzmy, że się nieźle trzyma. No i Scavenger, Scavenger. Shotgun. Dobra, zbieramy oczywiście nasze skarby, pieniążki. Medkity teraz się mogą trafiać, co jest świetną sprawą.
I trochę postrzelam, bo chcę zobaczyć, jak ten Action Hero działa. Czekajcie. Jeden nabój, tylko jeden nabój. Szkoda. Mega szkoda. Czy to jednak nie da się tak oszukać systemu, jakbym chciał. Jeszcze jeden plus shotguna jest taki, że możemy zabić zombiaka, który schodzi normalnie. O cholera. Na dwa hity możemy go zabić hitem. No, nie powiedzcie mi, że to nie jest duży plus. Szczególnie gdy jest już naprawdę ciężko. A normalnie po prostu byśmy go ogłuszyli na chwilę, o ile pamiętam. No, ale wiecie, no każdy ma właściwie swoje... O, dużo pieniążków. Każdy ma swoje jakby techniki grania. No niektórzy wolą grać mniej oszczędnie, ale powiedzmy skuteczniej. A niektórzy wolą grać nieco mniej... Nieco bardziej oszczędnie, ale z kolei stawiają na to, że dobra, o Jezu, złodziej. Dobrze. Ale stawiają na to, że no dobra, stracę trochę życia, ale za to amunicję nie więcej. No spoko, spoko. Jest, to już nie doczłapiemy się chyba. Dawaj! O, dobra. Ale dużo pieniędzy złapaliśmy. 105 dolarów. To jest chore. To jest chore, to jest bogactwo. Dobra, shotgun. Muzyka. Muzyka jest przecudowna w tej grze i tego mi nie odbierzecie. To... Jeżeli ktoś... Znaczy no wiem, że są gusta, ale no ona jest po prostu tak świetnie dopasowana. Ona jest tak świetnie dopasowana. Ja jak piszę swoją apokalipsę, swoje opowiadanie w świecie zombie, jeżeli chcecie go poczytać, a nie wiecie, gdzie go znaleźć, to link macie w opisie. To naprawdę, jak piszę apokalipsę, to słucham sobie po prostu soundtracków z tej gry. O cholera. Chyba już to zostawimy, o te dwie rzeczy. O cholera. Dobra. No, po prostu to jest, oddaje w pełni klimat tego świata. Znaczy nie mówię, że wszystkie soundtracki, ale na przykład I Know a Safe Place. To jest soundtrack numer 2. Jak chcecie poszukać na YouTubie. To jest taki główny soundtrack gry w sumie. Nie jest to ten jakby z menu głównego, ale taki główny. Na pewno poznacie od razu. Jest po prostu wyborny, wyborny. Mówię wam. Dobra, słuchajcie. Jeszcze jeden scavenge, jeszcze jeden scavenge. Shotgun. Okej. No, sorry, kumpel. No tutaj mówicie, że oni podnoszą ręce. No spoko, to są ocalali, ale wiecie, to jest taki świat, że ocalały równa się bandyta. Jeżeli ktoś nie umie walczyć o swoje, to jest... O, tak właśnie wyglądają ci, którzy nie umieją walczyć o swoje w tym świecie. Widzicie? Tak. Oto drugi, a tu trzeci. True story. Dobra, tamto odpuszczamy. Weźmiemy to sobie. A ci, którzy są ocalałymi, wyglądają tak. I mają takie rzeczy zazwyczaj w ręce. Dokładnie tak. Dobra. A, jeszcze jeden scavenge, okej.
Okej. Zbieram pieniążki najpierw. Bo w sumie nie mam co innego do zebrania. O Jezu, jeszcze więcej pieniędzy. Jak USA oglądałem, jak on w pierwszym odcinku, znaczy pewnie jak chcieliście obejrzeć USA, to byście obejrzeli, więc powiedzmy, że zespoileruję lekko. Jak on robił scavenge, o mój Boże, <laughs> to było uwłaczające, ludzie. O cholera, nie o to mi chodziło. O Jezu, nie zdobędziemy tego żarcia. Ale żarcia mam dużo, więc chyba nie będzie to wielkim problemem. Chociaż może. Jest. Na luzie. Dobra. Po scavenge'ach mamy 260 scrapu, mnóstwo, naprawdę mnóstwo, 1187 jedzenia, całe mnóstwo oraz 188 kasy, co jest też spoko wynikiem. No i słuchajcie, opuszczamy to miasto. Mamy teraz Dallas, a z Dallas będą dwie drogi, ale teraz do Dallas jedziemy. Tum, tum, tum. Znaleźliśmy roadkilla, czyli rozjechane coś. Bierzemy do żarcia, nie może się zmarnować, chociaż mam dużo jedzenia. Aż tak nie powinni być łasi na jedzenie. W ogóle jak to Dallas jest blisko. Dallas? Tak? Do Dallas jedziemy? O, łapa ma gorączkę. Bo ona jest taka gorąca. O Jezu, w ogóle na wózku zombiak. Dobra, pracę. Opłacalna. O, dają nam 20 amunicji jeszcze przed wejściem. Możemy shotgun. To będzie ciężkie, ale dam radę. O cholera. No, tutaj mogę polec. Jezu, za szybko. Chyba mniej więcej tyle amunicji zmarnujemy. Dobra, jeden mniej. Ajajaj. Kuźwa, ciężko. A Jezu, jak blisko. No nie, no mam takiego pecha po prostu. Dobra, jest drugi. Jeszcze sześciu. O ja cię, blisko. Dobra, jest kolejny. Dobra, kolejny, ładnie. Kolejny.
Bom. No, poszło sporo amunicji, ale patrzcie, jak ten shotgun jest dobry. Jeżeli chodzi o celność, powiedzmy. O Jezu. Bom. No, nie wiem, ile amunicji zmarnowaliśmy, a wydaje mi się, że trochę jesteśmy na plusie. Dostaliśmy 122, wliczając to, co dostaliśmy na start, więc to naprawdę chyba całkiem niezły wynik. Słuchajcie, ile mieliśmy tego? Mieliśmy 300 coś amunicji, mam 400, na pewno jest więcej. Pewnie mieliśmy 399, nie? <laughs> Nie, ale na pewno jesteśmy na plusie. Dobra, prac więcej nie ma. Jest autoshop. Jaki jest upgrade? O, odświeżacz powietrza, który sprawia, że ci, którzy siedzą na przednich siedzeniach, w ogóle nie wiedziałem, że to ma jakieś znaczenie, czy się siedzi na przednim, czy nie, dostają mniej obrażeń. Kupujemy. Chwila, czy możemy tutaj sprzedać... Czy możemy sprzedać części samochodowe? Nie możemy. Dobra, a czy możemy paliwo? Paliwo kupimy, powiedzmy 4 te. I ile teraz go mamy? 14, no dobra, powinno na razie starczyć. Dobra, słuchajcie, naprawmy auto. Naszą ulubioną minigierką. No, nie najgorzej. Dobra, i opuszczam miasto. Teraz mamy dwie drogi. Strip Club. Brzmi fajnie. Oraz The Dump Site. O Jezu, co tu się dzieje dalej? Strip Club był na normalnej trasie, więc pojedziemy na Dump Site. Light Supplies and Faster Movement. O, Faster Movement nam się bardzo przyda. O, tutaj w ogóle trasa nasza, tak wygląda na razie. O Jezu. Tutaj Witali mi napisała, co to znaczą te Ravenous oraz te drugie. Więc już będę wiedział mniej więcej. Ci są pobudzeni, więc musimy poczekać na pewno trochę. Kolejne słówko, którego nie znam. Docile. Ale poczekajmy jeszcze chwilę. Alert. Ravenous. To wygłodniała, o ile sobie przypominam. O cholera, będziemy musieli tutaj chwilę chyba poczekać, nie? Tylko jak długo, bo ten masyw to nie brzmi zbyt, zbyt dobrze. Agitated. To było to drugie słowo. O Jezus, <laughs> zapomniałem, co ono znaczy. Ale to też nie było zbyt dobre. To byli uważni, coś w tym stylu. Nie pamiętam dokładnie. Kurde, przestrzelić się nie warto, bo to chyba jest kiepska sprawa. Może zatrudnijmy eskortę.
Dobra. 4 godziny musimy poczekać. I dodatkowo zapłacić 20 dolców, no ale powinniśmy przejechać przynajmniej bezpiecznie. Jesteśmy przy kasie. Fajnie to wygląda. No i udało nam się. Dzięki, ziomki. Trochę na to straciliśmy, ale przynajmniej wam pokazałem, jak to wygląda, prawda? Sandstorm! Darude Sandstorm. Musimy wolniej jechać, bo jest słaba widoczność. Jesteśmy teraz na takiej pustyni, jak widzicie. Ktoś zostawił trochę jedzenia. A, ktoś zostawił, my złapaliśmy. Myślałem, że ktoś zostawił i wiecie. O nie! Aw została ugryziona. Jakim cudem w ogóle to się stało? Będziemy musieli ją zabić. Łapa się denerwuje i prosi nas, żebyśmy zwolnili. Okej. Zaraz będą kolejne scavenge. Widzimy resztki, pozostałości po jakiejś innej grupie. Spoko, zatrzymamy się. Uuu. O Jezu. Jakiś żart piracki, ale... <laughs> Boże, ja... O Jezu. Ale morda. Dobra, musimy go trafić. Kurde. Umarł śmiejąc się, to pewnie Jezu. To pewnie... O Jezu, stop. Stop, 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 stop. Kurde, Awka, czemu to się z tobą stało? Czemu to się z tobą stało? Dobra, scavenge. Zbieramy nasze surowce. Ajajaj. Kurde, myślałem... Nie wiem, czy ona przeżyje. Będzie trzeba ją medkitami, bo... O, wózek. Na wózku chyba będzie można więcej jakby żarcia zabrać ze sobą. Kurczę, ja nie wiem, czy teraz nie będę musiał przypadkiem jej ciągle medkitami pakować, bo ona nie będzie w ogóle regenerowała sobie życia. A to jest kiepskie. To jest mega kiepskie. Ale nieprzyjemnie. No cóż. Miejmy nadzieję, że jakoś to się uda. Nie zostało aż tak długo, no jesteśmy już chyba w połowie drogi, nie? A nie, jednak wózek to po prostu... Myślałem, że on zwiększa nam ten trade. Nie ma trade'ów. To idziemy na kolejny scavenge. Puh, smutno, smutno. Jest chyba, są jakieś szyby. O Jezu. <gasps> Boss fight. Psy. Pieprzone psy.
Dobra, jeden padł. Dobra, drugi padł. Podobno teraz są jakieś nowe bossy. Nie chcę ich spotkać jeszcze. Znaczy no chcę zobaczyć, ale boję się. Te psy, ten niedźwiedź chyba jeszcze był w tej starszej wersji. Kurczę, co za odcinek, awka ugryziona. Atakują nas. Straszne, straszne rzeczy się dzieją na tym świecie. Dobra, shotgun. Dobra, ten się zablokuje chyba na tym, na płotku. A my poczekamy sobie spokojnie na ten, na kolejny... O, świetnie. Dobra, teraz tutaj stoimy. O, słoik, dobra, idziemy po słoik. Czy to wygląda jak słoik, ale nie wiem, czy to jest słoik. Wygląda jak słoik z jakimś... zupą. Z jakąś zupą, to chciałem powiedzieć. O cholera. Chyba już nie dojdziemy tam. O Jezu, jeszcze nas ugryzł zombie, który wyszedł spod nami. Znaczy ugryzł, to nie jest zarażenie, pamiętajcie. Ale to jest strasznie ciekawa sprawa. Dobra, trzymam na razie w przy życiu. Jeżeli coś się z nią stanie, to ją zabijemy po prostu. No nie będzie innego wyjścia. Nie wiem, czy się powinno od razu jakoś zabijać, czy to ma jakikolwiek wpływ, czy można ją utrzymać przy życiu. Bo jeżeli ona dojedzie, nawet ugryziona, to chyba i tak nam zaliczy jako wygraną całym zespołem. O fuck, o fuck. Dobra. Trochę amunicji poszło. Ale mamy jej bardzo dużo, naprawdę. Nie możemy narzekać. No, jakim cudem? No niestety, koleś, nara. O Jezu. Dojedźmy tam teraz, gdzie jedziemy i skończymy tam odcinek. Ale robi się niebezpiecznie, a to jest normalny poziom gry, czajcie. Czajcie wy to w ogóle? Dobra, wracamy na drogę. Ajajajajaj. Zaczyna deszcz padać, więc musimy zwolnić. O Jezu. Pomogliśmy godzinę pomagając... Pomogliśmy, w ogóle przeczekaliśmy godzinę pomagając komuś zakopać jego bliskiego. Patrzcie, awce będzie spadać. O, wszyscy w nostalgię wpadli taką, jak Pablo zaczął wspominać czasy, zanim to się zaczęło. No to lipa jest. O Jezu, otoczył nas zombie. To jest event. Bierzemy tutaj... Tutaj rifle się przyda. Tutaj wyjątkowo muszę ulec, bo po prostu tutaj one za szybko mogą wychodzić. A my jesteśmy na samym środku, jakbyśmy musieli czekać, aż nam się to naładuje. O Jezu, serio?
O Boże. Widzicie, tu już taki strzał to mogła być śmierć. Jakby tylko jeden pocisk z shotguna trafił. Ale fajne to jest, co nie? Klimacik jest. Stoimy gdzieś na drodze, otaczają nas zombie. I bronimy naszej grupy. Dobra, to już chyba końcówka eventu. Musimy ich dobić? Musimy. Okej. Udało nam się przetrwać atak. Całe szczęście. Nie jestem pewien, jak z tym ugryzieniem. Może poczytam poza odcinkiem. Może poczytam. O, car upgrade zrobiła łapa? Naprawdę? Większa szansa na to, że traderów znajdziemy. Super, super. O nie, dwa medkity straciła Awka. Awka, to jest potrzebne, żebyś przeżyła. Dziewczyno. No coś ty zrobiła. Najlepszego. O cholera, musimy zaraz naprawić wagon nasze auto. Mam nadzieję, że zaraz nie idziecie. O Jezus. Co się dzieje? Co się dzieje? Czy to będą jelenie? Oj, to są jelenie. Jechać trzeba unikać, o ile dobrze pamiętam. Pieprzone stado zombie jeleni. Ale odcinek wyszedł, niesamowite. Jezu, nie wiem, czy nie dostaniemy. Tutaj dostanie może być bardzo nieprzyjemne, bo... O fuck. Ej, to jest nasz koniec chyba, ludzie. O fuck, patrzcie, jak jest niedobrze. To może być ostatni odcinek, jeżeli to nie przetrwam. O Boże, dobra, stop, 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 stop. Naprawiamy auto, nie ma szans. Trade jeszcze zobaczymy. 47 amunicji za 46 żarcia, nie dzięki. Jeden medkit nasz... Nie, dzięki. Super trade'y. Reperujemy, albo blisko. Pomyślcie, raz jeszcze by mnie... Chwilę jeszcze by mnie przytrzymał ten jeleń, byłoby po nas. Ale to była przykra... Nie wiem, czy zniszczenie auta równa się koniec, czy możemy się zatrzymać i naprawiać. Tego nie wiem naprawdę. Możecie mi napisać, jeżeli się orientujecie. Z chęcią się dowiem. Ale wydaje mi się, że to chyba byłby koniec. Ale może i nie, nie wiem, w sumie nie znam się na tym. Zgaduję. Okej. Jeszcze raz nareperujemy. Fajnie, gdyby się udało nam 8 perfektów, nie? Ale to już jest... To już jest kiepsko.
Dwa perfekty weszły z 8 możliwych, dobra. Done, teraz tak, party jeszcze. No jeszcze awkę podtrzymam przy życiu, ale mamy już mało medkitów. I możliwe, że będziemy musieli ją zabić, bo inaczej sami zginiemy. Bez medkitów nie można leczyć bobrzycy. A wiecie, jak ginie główna postać, to chyba wszyscy giną. Musimy teraz kupić medkity też, jeżeli będą tutaj. Ale cholera się ciężko robi. Złomowisko. Lokacja Zapo. Pozostałości poczynić party. O ja, ale chamsko. Chciałeś spocząć w pokoju, ale nigdy tego nie zaznasz. Dwa strapy, okej. Never forget. <laughs> O Boże. Ale zajebiste. Dobra, słuchajcie, nie robimy teraz prac, bierzemy na pewno faster. Uuu. Wow, nie wiedziałem, że mam tak mało tego. Że tak mało mam kasy. Musimy coś posprzedawać. Żarcie sprzedamy, żeby do 800 zjechać. Czyli 600? 600. No powiedzmy 620. Sell. I teraz tak, spokojnie. To bierzemy, bo to jest fajne, to się na pewno nam przyda. Będziemy mniej amunicji zżerać. I tak, czy są medkity? Są, ale po 31, możemy tylko jeden kupić. No cóż. No, to sobie pozużywałem, może mieliście rację, ale myślę, że uda nam się i tak. Dobra, ale czy się uda, dowiecie się w kolejnym odcinku. Jeżeli się wam podobało, nie zapomnijcie o łapeczce w górę, komentarze jak zwykle, żeby znaleźć się w kolejnym zespole. No i cóż, trzymajcie się ciepło, no i hej, pa pa.